Witam po raz kolejny Perłę Kraków. Ostatnim razem, jak mieliśmy okazję rozmawiać, to niestety wywiad nam się nie nagrał, ale może to i lepiej, bo dzisiaj i okazja lepsza. Wygrana z Nuovą Forcą i prawdopodobnie przypieczętowanie mistrzostwa. Macie w tym momencie 2 punkty przewagi nad Nuovą Forcą i jeden mecz do rozegrania więcej niż rywal. No i łatwo wam dzisiaj poszło, chyba się tego nie spodziewaliście.
Dlaczego nie? My się zawsze spodziewamy łatwego meczu. Przeciwnik trudny, ale my się bawimy piłką i to jest najważniejsze. To sobie też zawsze powtarzamy. Bawmy się futbolem. A w ostatnim wywiadzie mówiłem, że będziemy walczyli o awans i tak jest.
No właśnie, ja się nie spodziewałam, że te słowa rzeczywiście znajdą potwierdzenie. No a tutaj Perła idzie jak burza. No i dzisiaj 8-2. Jak to z perspektywy prezesa wyglądało? Bo na boisku, no tak jak powiedział Michał, zabawa.
Znaczy z mojej perspektywy wyglądało to tak, że chłopaki po prostu grają w piłkę. To jest najfajniejsze w tym wszystkim, że się zaczęli tym bawić i mamy też trochę więcej szczęścia. Mieliśmy dużo pecha w tych niektórych meczach, które graliśmy, przegrywaliśmy jedną bramką, remisowaliśmy. A poza tym no, mamy Ronaldinho ze Stalowej Woli, więc to był transfer w dziesiątkę trafiony i to bezgotówkowy w dzisiejszych czasach trudnych, gdzie my mu nic nie płacimy, on jeszcze nas na piwo zaprasza, bo ma dzisiaj urodziny, więc 100 lat dla naszego Ronaldinho.
Właśnie Patryk, wszystkiego najlepszego, Patryk.
Tak jest.
Mowa oczywiście o Patryku Dybce, który jest waszym najlepszym strzelcem i chyba najlepszym asystentem, tak?
Dokładnie.
Najlepszym strzelcem i asystentem ligi.
I asystentem ligi, tak,
Całej Ligi E.
Całej Ligi E.
całej ligi E, a chyba mamy w czwórce trzech zawodników.
Chyba tak jest, tak.
Chyba.
No i ty, Michał, jesteś chyba jednym z nich.
I Arek jeszcze, Babecki.
Tak, i jeszcze Arek Babecki, także nasz napad się spisuje i ofensywny obrońca, łysy Sergio Ramos.
Tak. Tak jest, jakby tam w Realu szukali, to ja jestem. Nie ma problemu wysłać. Trochę otyły, ale Azar też jest otyły na początku sezonu i potem zrzucę, ja też zrzucę.
On na wakacjach Michał popracuje nad wagą.
<laughs> Tak, nad wagą, rzeźbą i wszystkim po kolei.
Chłopaki, nie wiem, czy mam dobre wrażenie, ale wy wiele meczów wygrywacie po prostu na takim entuzjazmie, na tym, że się rzeczywiście tą piłką bawicie, cieszycie się z tego, podczas gdy rywale czasami chyba są za bardzo spięci, a u was wydaje się, że jest luz, no i to chyba pomaga.
Znaczy my mamy średnią bramek teraz ile będzie? 7? Wracamy chyba na 7 bramek strzelonych i my nie ryglujemy się z tyłu.
No 7 bramek, no.
No nie umiemy grać z tyłu tak, żeby się zamurować, stanąć na 0-0. Nie umiemy grać tego. Więc my gramy do przodu po prostu.
Nie. No, ze mną w obronie jest to niemożliwe na zero z tyłu, ale coraz mniej tych bramek tracimy, także nie jest źle. Zdziwię się, jak kilku zawodników nie będzie w szóstce sezonu pierwszej.
W historii Perły jeszcze nie zagraliśmy meczu na 0 z tyłu.
Jeszcze nie, było nam na jeden ostatnio z Witorią, ale spokojnie, pomalutku, nie wszystko naraz.
Całego. No jeden.
Przed wami teraz Silicon Creations, więc może akurat tam się uda, czy nie?
No, ten przeciwnik ostatnio nam nie leży za bardzo, bo zazwyczaj to <laughs> na zero to oni z tyłu grają z nami, ale zobaczymy, co się stanie.
Michał, miałeś coś do przekazania Wojtkowi Ziębie?
O Wojtuś, proszę cię, jak można było Perłę. Perły nie obstawić na zwycięstwo, proszę cię, Wojtuś, pozdrawiam cię serdecznie, tylko perła.
Tylko perła, tylko.
Z lodówki.
Zielone serca.
Dziękuję bardzo.
Dzięki, dzięki.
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 Dzięki. Jak się teraz nie nagrało, to już nie udzielamy wam wywiadu.